Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Zapraszam dzisiaj na niekosmetycznych ulubieńców ostatnich miesięcy. Troszeczkę mi się polecajek uzbierało. Ja uwielbiam ten film, ponieważ on ma tyle kategorii, że absolutnie każdy znajdzie coś dla siebie. I dzisiaj właśnie polecę Wam najlepsze rzeczy. Niektóre to są takie, które musicie zobaczyć, inne musicie obejrzeć, a jeszcze inne warto mieć, takie must have. Sporo tego się uzbierało, także nie będę przedłużać. Zaczynamy. Zacznę sobie od takiej najfajniejszej chyba jesiennej kategorii, chociaż film ogląda się cały rok, ja przynajmniej to robię. Natomiast jesienią mam wrażenie, kiedy te wieczory są takie długie, chce się tych filmów jeszcze więcej, więc ja już przychodzę z pomocą i polecę Wam dzisiaj kilka propozycji. Po pierwsze będzie to Mężczyzna imieniem Otto, historia z dwa tysiące drugiego roku, gdzie główną rolę gra Tom Hanks. Ten film już kiedyś powstał, to był szwedzki film, a jeszcze wcześniej powstała powieść o tym samym tytule w dwa tysiące dwunastym roku. W każdym razie historia opowiada o mężczyźnie, który po śmierci żony nie widzi sensu życia i postanawia je sobie odebrać, no bo wszystko jest bez sensu. Natomiast spotyka na swojej drodze dobre dusze, które pokazują mu, że to wcale tak nie musi być. Generalnie opowieść o przyjaźni, o miłości, o oddaniu, o tym, co w życiu ważne. Takie tu ktoś tu, widziałam, recenzja mi mignęła, takie ciepłe kluchy. Trochę takie ciepłe kluchy, ale przyjemnie się to ogląda. To jest wartościowe, jest ładne, jest przyjemne, takie podnoszące na duchu. Troszkę można sobie łezkę uronić. Uważam, że to jest idealny film na jesienny wieczór. Ciepłe kluchy należy odróżnić od typowego gniota. Typowy gniot to nie jest. Naprawdę, jeżeli szukacie czegoś fajnego, takiego wzruszającego, ciepłego, przyjemnego, to bardzo serdecznie Wam ten film polecam. Natomiast troszeczkę mocniejszym kalibrem, takim chyba mocno wchodzącym w głowę, chyba mocno dającym do myślenia, chyba jeszcze bardziej wzruszającym, jest film Johnny. Jest to historia opowiadana przez przyjaciela księdza Kaczkowskiego. Nie wiem, na ile tę postać znacie, ale wydaje mi się, że to popularna i znana szerokiej liczbie odbiorców postać. I właśnie przyjaciel księdza Kaczkowskiego opowiada o tym, jak dostał w życiu drugą szansę i jak ważne jest uwierzyć w drugiego człowieka i dać mu właśnie tę drugą szansę. Yy, niesamowita historia, no trochę zespoiluję, ale tylko tak odrobinę. Yy, Patryk trafia na tę swoją drugą szansę, ma, dostaje godziny społeczne do odrobienia i trafia pod opiekę księdza Kaczkowskiego, gdzie pracuje w hospicjum. Więc wiadomo, jest to praca ekstremalnie ciężka. No i widzimy tam ten obraz mm, śmierci, po prostu obraz śmierci. To jest bardzo trudne, ale też bardzo, wydaje mi się, że ważne i wzruszające, żeby takie obrazy przyjmować. Także od razu ostrzegam, że jeżeli macie troszkę więcej siły, to wtedy ten film możecie udźwignąć. Jeżeli jesteście na jakimś zakręcie życia, to zostawiłabym sobie to na inny okres, ponieważ no daje, daje po głowie, ponieważ śmierć jest nieodłączną i wszechobecną, śmierć i choroba częścią tego filmu. Natomiast pomimo wszystko, pomimo tych złych zdarzeń, pomimo tej śmierci, pomimo, pomimo tego, co jest mm, trudne, ale nieodłączną częścią życia i co jest prawdziwe, on daje nadzieję, wywołuje uśmiech i pokazuje, że właśnie ta druga szansa w życiu chyba wszystkim się należy. Także jeżeli macie ochotę na coś mocniejszego, ale bardzo, bardzo wartościowego, to serdecznie Wam polecam. Natomiast jeżeli macie ochotę na totalnie coś lekkiego, e, przyjemnego, pięknego dla oka, chcecie się rozerwać, to tutaj genialną propozycją będzie Wonka. Film z zeszłego czy tego roku? Z zeszłego roku. Ja jako ogromna fanka pierwszej, tradycyjnej części e, Willy Wonki z Johnnym Deppem nie mogłam sobie odmówić obejrzenia właśnie tego prequela, ponieważ jest to historia o tym, jak Willy Wonka, skąd się wzięła jego pasja do czekolady, jak tę czekoladę tworzył, kiedy poznał Umpa Lumpy, jak to się wszystko wydarzyło, że został właścicielem prężnie działającej fabryki z czekoladą. No oczywiście moje serce dalej jest przy tej części e, pierwotnej, natomiast no nie byłabym sobą, gdybym Wam nie poleciła tej pięknej w wyrazie historii, bo to jest po prostu przyjemna bajka. I chyba nawet nadawała się dla dzieci, tak mi się wydaje, że oglądaliśmy to razem z Hanią. Także Wonka już na portalach streamingowych, więc można sobie obejrzeć na taki właśnie przyjemny wieczór z ładnymi obrazkami. No i jak jesteśmy przy dzieciach, to chyba naszym totalnym faworytem w tym miesiącu było W głowie się nie mieści dwa, bo pojawiła się też właśnie na portalach streamingowych, akurat na Disneyu, e, druga część przepięknej, bardzo wartościowej i mądrej bajki W głowie się nie mieści. Jeżeli jeszcze pierwszej części nie widzieliście, to absolutnie musicie to nadrobić, bo to jest jakby wszystko sprzężone. Trzeba najpierw obejrzeć pierwszą część, która jest skierowana troszkę dla młodszej widowni i Hania sobie z nią bez problemu radzi, ponieważ jest to historia dziewczynki, e, która ma lat, no tak podejrzewam, sześć, siedem, osiem, już teraz nie pamiętam, i w jej głowie pojawiają się emocje. To w sensie chyba nawet od urodzenia jest ta jej historia. Strach, wstyd, obrzydzenie, radość. I te emocje jakoś muszą się dogadać. Natomiast w drugiej części ta dziewczynka staje się nastolatką i pam, mamy tutaj zupełnie nowy świat i zupełnie nowe emocje, które w tej głowie Robią bardzo, bardzo różne rzeczy. No powiem Wam, że to jest tak akuratny, tak mądry i wartościowy film, że jeżeli na pewno, jeżeli macie w domu nastolatka, nastolatkę, mm, dziesięć, dwanaście to tak już, to e, myślę, że warto obejrzeć właśnie rodzinnie, a potem sobie przedyskutować e, i przemyśleć pewne kwestie. No właśnie, a jak mowa o kinie rodzinnym, to mam dla Was genialną polecajkę. My kochamy te rodzinne kina, miska popcornu i film, dlatego pokażę Wam teraz coś super. A mianowicie do oglądania wspólnych rodzinnych filmów mamy taki kompaktowy sprzęt, czyli Kiano. Projektor, który umila nam totalnie jesienne wieczory. Jeżeli też jesteście fanami właśnie takiego rodzinnego kina, oglądania filmu w dużym formacie, no bo właśnie wyświetlając go na ścianie albo na specjalnie przygotowanym miejscu, ale ściana jest też jak najbardziej dobra, możemy poczuć się jak w sali kinowej. Właśnie tutaj jesienny wieczór, miska popcornu wjeżdża idealnie. W obecnych czasach mam wrażenie, że dużo więcej z nas nie decyduje się na telewizję, posiadanie odbiornika telewizyjnego, dlatego właśnie taki projektor jest super rozwiązaniem. On jest bardzo, bardzo intuicyjny, bardzo prosty w obsłudze. Wystarczy go włączyć, połączyć z internetem, podpiąć do prądu i mamy gotowe domowe kino. Projektor ma wgrane kilka aplikacji, właśnie na przykład YouTube. O, możecie oglądać YouTube'a, na przykład mnie w dużym formacie, ale też ma wgrane oczywiście Netflix, no i możliwość pobrania tych wszystkich aplikacji jak H B O czy mm, Disney. No i właśnie, mamy tutaj bardzo prostą obsługę, dołączony pilot, e, mobilność, więc jak jedziemy gdzieś na wycieczkę, na jakiś wyjazd, albo właśnie po prostu nie chcemy mieć telewizora, płacić za niego milionów monet i jeszcze żeby nam zabierał miejsce, to tutaj właśnie taka e, kompaktowa wersja. On jest też bezprzewodowy, ponieważ ma tutaj wbudowaną baterię dodatkową, dołączaną w zasadzie, nie wbudowaną. Możemy go oczywiście dowolnie regulować pod wybranymi sobie kątami. Tutaj ustawiamy ostrość, ale tak jak mówię, to jest wszystko bardzo proste. Dźwięk jest wystarczający, jeżeli na przykład oglądamy sobie takie bajki w tygodniu, natomiast jeżeli chcemy domowe kino, to jest też możliwość oczywiście podpięcia zewnętrznego sprzętu nagłaśniającego. No i co jest super, możemy łączyć się Bluetooth, wystarczy się połączyć z internetem, możemy udostępniać sobie ekran z urządzeń mobilnych, czyli na przykład włączamy Netflixa i od razu tutaj z telefonu sterujemy, ale możemy też podłączyć sobie kabel H D M I. To oczywiście nam pozwoli połączyć się z komputerem lub konsolą, więc jak najbardziej, jeżeli macie jakąś taką telewizję online, to też można sobie po prostu tutaj podpiąć i przez komputer albo przez konsolę udostępnić na ten projektor.
Fajna jest też opcja tutaj projekcji gwiazd, więc mamy dodatkowy taki wyświetlacz, który na przykład można włączyć dziecku do zasypiania, do uspokojenia się. Powiem Wam, że jak włączyłam <laughs> pierwszy raz ten projektor, to był taki pisk w domu, jak Hania zobaczyła, że na ścianie jest wielkie kino, to po prostu nie chciała od tego odejść. Także ogromna frajda, cena też naprawdę bardzo fajna, zwłaszcza jeżeli porównamy, nie wiem, nawet do zwykłego telewizora. No a tak jak mówię, kompaktowe, przenośne, proste w obsłudze. I na dodatek ja mam jeszcze dla Was kod zniżkowy, także koniecznie zajrzyjcie sobie do opisu, tam będzie więcej szczegółów. No i właśnie, wszystkie filmy, które dzisiaj Wam poleciłam, warto obejrzeć w takim dużym formacie, także jeżeli zastanawialiście się nad takim projektorem, to myślę, że ten z Kiano jest naprawdę super opcją. Ja Wam właśnie zostawię dokładnego linka w opisie, no i też sprawdźcie, sprawdźcie sobie za tym kodem zniżkowym. A jeszcze zanim przejdziemy do kolejnych opcji, pokażę Wam też torbę, która jest dołączona w zestawie i tutaj cały kit się mieści, także właśnie w podróż jak najbardziej można go zabrać, bo jest to opcja kompaktowa i zajmująca bardzo mało miejsca. A nawet można podpiąć słuchawki, tego jeszcze nie robiliśmy, ale jeżeli ktoś ma ochotę, wiecie, indywidualnie obejrzeć w dużym formacie, to jak najbardziej też można. Jak już tutaj tak machałam tym telefonem, to przejdźmy do aplikacji. Mam Wam w zasadzie jedną do polecenia. Bardzo długo się wzbraniałam przed wszelkiego typu y, aplikacjami do montażu. Jakoś tak ciężko mi szło. Wolałam aplikacje po prostu w Instagramie i wiele rzeczy robiłam w Instagramie, no ale w pewnym momencie to przestało wystarczać i przekonałam się do CapCuta. Jeżeli szukacie darmowej, fajnej, prostej, intuicyjnej aplikacji, w której można zrobić bardzo dużo, to CapCut będzie super rozwiązaniem. Ej, oczywiście można go sobie rozszerzyć na opcje płatne i tam mamy tych opcji pro już bardzo, bardzo wiele, ale mam wrażenie, że w tej opcji bezpłatnej da się zrobić naprawdę dużo. Co jest ogromnym plusem, możemy tam montować dłuższe filmy, bo te instagramowe to tylko półtorej minuty, tak? A później wrzucamy dłuższy film w formie posta na Instagram i nawet jak potrzebujecie czegoś do swoich własnych yy, rzeczy domowego użytku, nie chcecie korzystać z social mediów, no to właśnie mm, to jest fajne, bo fajne napisy, efekty dźwiękowe, muzyka, montaż, wszystko proste i intuicyjne. Było już dzisiaj też o tej przytulności w domu, o tych filmach, o tych jesiennych wieczorach, więc zapach, który bez wątpienia umili Wam te jesienne wieczory, to jest tym razem Ocean Drift z Bath and Body Works.
Niby ocean, ale jakie to jest męskie, wyrafinowane, takie dostojne. No przepie... Och, jak to się po prostu odpala, to ja nie mogę. Cudowny zapach. Czekaj, czekajcie, sprawdzę, co tam jest. Tu ona występuje w jakiejś takiej innej szacie graficznej, nie wiem, od czego to zależy. Natomiast jest to zapach nadmorskiego dębu. Właśnie to drzewo. Driftwood to będzie dąb? Drewno dryfujące, <laughs> tak mi przetłumaczył Google. A jak jest dąb? Oak. No tak, to proste, jakby powinnam to wiedzieć, tak, wiem to. Driftwood to dryfujące drzewo, natomiast jest to zapach em, dębu nadmorskiego wyłowionego z morza mahoniu i oceanicznej lawendy, wypełniający pomieszczenie zapachu. Nie czuję tutaj lawendy, czuję typowo męski, orzeźwiający, taki drzewny zapach. Przy swojej męskości jest bardzo orzeźwiający. Jak się zastanawiacie nad jakimś jednym, to ten albo Palo Santo. To są chyba dwa moje ulubione zapachy, albo Mahoney Take Out. To są trzy moje ulubione zapachy z Bath and Body Works. Ten genialny, zwłaszcza teraz na jesień. To jak już jesteśmy przy takich bardziej polecajkach domowych, to Scrub Daddy. Nie podejrzewałabym, że gąbka <laughs> może być ulubieńcem. osiemnaście złotych to jest naprawdę cena warta tej gąbki. Wiem, że one kiedyś kosztowały około pięćdziesięciu, jak jeszcze nie weszły na taką popularną skalę w Polsce. Natomiast ja nie wiem, o co chodzi, ale tym się myje genialnie. Ja myślę, że w ogóle ta gąbka jest niezniszczalna. Można ją myć w zmywarce, twarda w zimnej wodzie, w ciepłej Eee, miękka. Nauczyłam się, żeby właśnie tutaj wkładać łyżeczki, do czego służą oczy i tak dalej, i tak dalej. I powiem Wam, że no nie spodziewałabym się, że gąbkę będę polecać, natomiast ten Scrub Daddy sprawdza się fajnie. Nie wiem, w czym tkwi ta moc, ale myje się po prostu tak raz, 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 raz i ja już jestem pewna, po używaniu tego podejrzewam gdzieś koło dwóch miesięcy, że nie wróciłabym do takiej tradycyjnej gąbki. Koniecznie dajcie mi znać, czy Wy macie Scrub Daddy i czy macie inne wersje Scrub Mommy i tak dalej i e, jakie one mają cechy i czy warto jeszcze w jakoś się zaopatrzyć, bo mając ten, tę jedną mam jak najbardziej ochotę kupić kolejne. No tak jak mówię, fajna, bo jest multifunkcyjna, żywotna, do mycia w zmywarce. Te takie czyściki zwykłe z Biedry, to i tak co chwilę je trzeba wymienić i tak naprawdę porządnie myje tylko ta zielona część, a ta kolorowa to taka średnia, a tutaj właśnie mamy bardzo porządne narzędzie, gąbka. Ale tak, jeżeli się zastanawialiście, czy to Scrub Daddy jest warte, nie wiem, o co chodzi do końca, ale jest. No a będąc przy sekcji domowej, ja nie wiem, czy ja polecałam kiedyś ten produkt. Na pewno gdzieś kiedyś polecałam w jakichś filmach o D M-ie, ale czy polecałam w takich ulubieńcach, to nie wiem. Bardzo dobry produkt do ściągania kamienia z łazienkowych rzeczy. Czy to jest wanna, czy to jest umywalka, czy to jest szyba prysznicowa. Sprawdza się naprawdę super.
Duża pojemność, bo tutaj mamy aż litr, a on kosztuje mniej niż dziesięć złotych. To pewnie też się pojawił kiedyś w serii pięć za dziesięć. Denk mi, ja Wam zostawię linka. Oszczędzę Wam tego czytania e, po niemiecku. Bad Rein, Reiniger, Reiniger, Kalkpol. Mają oszczędzić, a już się rozpędzam, nie? No właśnie tak z moim niemieckim. Czasem mi się za nim tęskni. E, bardzo, bardzo dobry produkt. Jeżeli macie D M A koło siebie, koniecznie wypróbujcie. Albo jak robicie zamówienie online, to do, dorzućcie sobie do koszyczka, będziecie zadowoleni. On też bardzo ładnie pachnie. Tak samo jak pięknie pachnie ten z Idolux, który już prawie zużyłam. Produkt uniwersalny, myje wszystkie powierzchnie, kwiat japońskiej wiśni. Super nadaje się do podłogi, ale też właśnie można sobie zanurzyć w nim szmatkę i przetrzeć wszystkie inne powierzchnie, czego tam potrzebujecie. Codzienne zabrudzenia, nie pozostawiając smug. Świeżość i piękny zapach. I faktycznie pachnie pięknie i ten zapach nawet chwilę się utrzymuje, bo z tymi płynami to wiecie, różnie bywa. Tu są narysowane płytki, narysowana jest umywalka, narysowana jest kuchenka gazowa. Także taki uniwersalny płyn, jeden wystarczy, żeby umyć podłogi i inne powierzchnie. Super się sprawdza i też e, na pewno zapłaciłam za niego mniej niż dziesięć złotych. Jesteśmy teraz na etapie przeprowadzki, więc nie byłabym sobą, gdybym nie poleciła Wam tych oto gadżetów. Część już jest zapełniona, część jeszcze czeka na zapełnienie, a mianowicie torby z IKEA, do których warto się pakować. Oczywiście worki, e, kurz-, jakie? E, próżniowe, e, ale to na ciuchy. Natomiast do tych worków, czy kosmetyki, czy właśnie ciuchy, czy buty wchodzą genialnie. Zobaczcie, one same w sobie zajmują bardzo mało miejsca, więc jeżeli przeprowadzamy się samochodem, potrzebujemy zapakować wana, zapakować mm, auto swoje, przewieźć te rzeczy, już niekoniecznie dwa i pół tysiąca kilometrów, ale po prostu e, nawet kilka ulic dalej albo miasto dalej, to super są, bo są same właśnie, tak jak mówię, w sobie zajmują mało miejsca. Na dodatek są trwałe. To nie jest tak, że jak karton Wam puści, wiadomo, jak przeładujecie, to pewnie coś się porwie. Natomiast są trwałe i później można ich je jeszcze e, używać. Karton zazwyczaj wyrzucamy, a tutaj możemy przechowywać rzeczy na zimę albo właśnie zrobić jakąś segregację. A do tego jeszcze są bardzo tanie. Zostawię Wam linka na dole, ale koło sześciu złotych one chyba kosztują. Te pomarańczowe, ale są też inne. Zobaczcie, tutaj mam taki większy worek. Tutaj akurat była e, w Ikei wystawa, że ktoś trzymał w tym opony.
Moja opona by się chyba nie zmieściła, chociaż kto wie. Natomiast, no właśnie, do takich różnych rzeczy taka duża torba z uszami. dziesięć złotych ona chyba kosztowała. No i oczywiście standardowe niebieskie e, torby z Ikea. Natomiast pojawiły się te takie z zamkami, one są odrobinę droższe, ale też właśnie do przeprowadzki e, super. Natomiast ja nie wyobrażam sobie życia, jak można nie mieć w ogóle w domu żadnej torby z Ikea. Wszystkie paczki na Vinted, duże zakupy, właśnie jakieś rzeczy na plaży, przeprowadzka. Cały czas, nawet się spakować potrafię w tę torbę z Ikea, cały czas one są mielone, także ym, bardzo serdecznie Wam polecam. To jest absolutny must have. I chyba kończąc już sekcję domową, kolejny must have. Jeżeli tego nie macie, to nie idźcie, a biegnijcie do, do jakiegokolwiek sklepu, czy do Dealza, czy do Actiona, czy do Pepco, wszędzie to znajdziecie. A mianowicie mowa tutaj o kleju na gorąco, który naprawia wszystko. Złamana różdżka, złamana korona, złamana spinka, złamana szczotka, wszystko, czego kropelka Wam nie sklei, klej na gorąco Wam sklei. No absolutnie nie wyobrażam sobie życia bez tego, chociaż kupiłam go niedawno, dlatego teraz polecam. I wszystkim nieprzekonanym, ostatnio moja mama przyjechała właśnie jakiś czas temu, mówi: Boże, jak to nie masz kleju na gorąco? Jak to jest możliwe? Przecież to jest must have w domu. I tak autentycznie jest prosty w obsłudze. Już nie wspomnę o tych wszystkich pracach plastycznych, przyklejaniu pomponów i tak dalej. Naprawi w domu, przyklei pompon, klej na gorąco mieć trzeba. I też to jest tania kwestia, bo naprawdę kilka złotych. A jak już wywołałam dziecko do tablicy i prace plastyczne, to absolutny ulubieniec mój oraz Hani, czyli pióro kakadu i książki właśnie do tego pióra. Jestem trochę zła, że odkryłam to tak późno. W sensie ja gdzieś widziałam Albik, kakadu i tak dalej. Kakadu... Um, ja nie mam porównania z Albikiem, ale wiem, że kakadu jest po prostu tańsze. Ja kupiłam taki piękny zestaw, jeszcze jedna książka tutaj była bożonarodzeniowa. E, razem z tym piórem, wszystko fabrycznie zapakowane za dwieście dwadzieścia złotych na Vinted, także myślę, że też warto tego poszukać. I o co chodzi? Chodzi o to, że to pióro gada. Gada i opowiada historię, czyta, uczy, bawi. Są książki na bardzo różne etapy, dla maluszków też, więc ja mówię, myślę, że już mogłyśmy od drugiego roku życia zacząć tę przygodę, a nie od piątego. Natomiast, no właśnie, Hania ma pierwsze litery, jest teraz gdzieś właśnie na, na poziomie alfabetu. Aha, najpierw trzeba aktywować książkę.
Pierwsze litery.
No i tutaj ona już cały alfabet, no jak noga, identyfikacja wizerunkowa z tym, co tutaj jej e, pan czyta.
Jak noga.
Są zagadki, są pytania.
Gdzie, gdzie jest litera U?
Gdzie jest litera U? No i ona teraz musi wiedzieć, że tu jest U jak ul.
Wspaniale.
O, dziękuję. E, pisanie, czytanie, powolne takie właśnie składanie liter. Są też historie. To jest akurat odcinek, książka z literami. Ja też uważam, że to jest cudowne. Jeżeli tylko wyjdzie hiszpańska wersja, to na pewno się skusimy i wszyscy będziemy się z tego uczyć. A mianowicie pięćset słów i zwrotów, angielski słowniczek. I to też zrobiła pani, która jest, y, która jest specjalistą w swojej dziedzinie, nieprzypadkowy człowiek. Zobaczcie.
Give a black look. Feel blue.
I pomimo, y, nie pomimo tego, tylko do tego, że są pojedyncze słówka, są też właśnie jakieś takie idiomy, powiedzonka, zadania, wybierz co jest takie i ta takie. Powiem Wam, że w podróży szczególnie, ale też w jesienne wieczory, ale w podróży to sprawdza się genialnie. Jak Hania już nauczy się tej książki na pamięć całej, to będzie już, <laughs> myślę, że wiedziała sporo. Natomiast no to jest bardzo łatwe, tak?
Play soccer.
Play soccer. Czasami potrzebny jest przy tym dorosły, żeby przetłumaczyć, nie? Bo niekoniecznie zawsze ten obrazek wiadomo, o co chodzi. Natomiast no już te słówka jakoś tam do głowy wpadają i przynajmniej w kwestii osłuchania. Jest też taka książka muzyczna, bardzo Hania ją lubi sobie posłuchać, jak różne instrumenty grają, jakie wydają dźwięki. Tutaj takie ciekawostki, lubi jakiś tam motyl, coś tam, ona to wie, lato, listek cytryny, <laughs> tutaj nawet ja się czegoś nauczyłam. Tutaj jest czytany tekst, obrazek, bla, bla, bla. Dużo się tutaj dzieje. Chyba tym się najmniej bawi, bo to jest chyba najprostsze. W każdym razie genialne. Polecam Wam już dla najmłodszych. Super rozrywka w samochodzie. Lepiej niż yy, oglądać bajkę, to lepiej jej posłuchać. No i właśnie przy okazji czegoś się nauczyć. I na koniec już mam jeszcze wypisane, słuchajcie, dwa miejsca doznania. Pierwsze bardziej lokalne. Jeżeli wybieracie się do Wrocławia, albo jesteście z Wrocławia, to polecam Wam serdecznie odwiedzić Halę Świebodzkiej. W ostatnim jednym z vlogów byliśmy tam na wizycie. Bardzo mnie to miejsce urzekło. Taki multi-food court, czyli dużo jedzeniowych miejscówek w jednym miejscu. A do tego plac zabaw, sala zabaw dla dzieci, jeżeli jest trochę zimno. Każdy wybiera, co chce jeść innego. Spotykamy się przy jednym stoliku i korzystamy właśnie z takiego fajnego miejsca. Także jeżeli szukacie fajnego miejsca na spotkanie ze znajomymi, a nie wiecie gdzie pójść, każdy by zjadł co innego i tak dalej, Hala Świebodzki, super patent. Pedet na dole w Renomie ma podobnie, ale tam jeszcze nie dotarłam. Nie wiem, czy już zdążę dotrzeć, ale, ale wiem, że działa to na podobnej zasadzie. No i nie byłabym sobą, gdybym nie wspomniała o Halkidiki, czyli miejscu naszego ostatniego urlopu. Ach, jak piękna jest Grecja, to się w głowie nie mieści. Już jakby mamy to przerobione, ustalone, że jest brudna, I dość zaniedbana, ale jest przepiękna, jeżeli chodzi o jej dzikość, naturę, to co daje nam e, natura właśnie. Woda, morze, gaje oliwne, drzewa, plaże, rajskie plaże, rajska woda. Przepiękne miejsce. Tylko jeżeli planujecie na swoje wakacje Halkidiki, wydaje mi się, że to jest dość e, wygodny kierunek. Leci się nie tak długo. Bilety my akurat wyhaczyliśmy w super cenie, nocleg też. E, I jest stosunkowo tanio, jak porównać do innych destynacji, bo Grecja wypada tak dość tanio na tle na przykład powiedzmy Hiszpanii, Majorki, Ibizy. Myślę, że Włochy mogą wypaść podobnie, ale generalnie Grecja jest w tych e, tańszych kierunkach, tak drogich, ale tańszych. No to daje nam raj, absolutny raj. Natomiast jeżeli Halkidiki, to ja bym zjeżdżała tam niżej na te palce, no bo tam zobaczyliśmy totalny raj. Przepiękne, bardzo nas urzekło Halkidiki. Pewnie nie wrócimy już na nie zbyt szybko, ponieważ jest w Grecji tyle miejsc i tyle wysp do zobaczenia, że, że nie wolno wracać. No wolno, ale wiecie. Ale trzeba odwiedzać inne. Natomiast wydaje mi się, że chyba bardziej mnie urzekło niż Rodos. Trochę mi się bardziej na Rodos podobała woda yy, niż to w miejscu, gdzie byliśmy i w miejscu, gdzie byliśmy, ale jak tam później zjechaliśmy w dół, to o matko, piękne rzeczy. Jeszcze sobie zapisałam bugatsę. Jak będziecie kiedyś w Grecji, nie możecie tam wyjechać bez spróbowania bugacy. Przepyszne ciacho z budyniem. Yeah, jakie to dobre, abym zjadła taką cieplutką bugatsę. Ta nawet z Lidla jest e, przepyszna. Także Grecja to Halkidiki i bugatsa. E, tyle. Trochę poleceń różnych, przeróżnych, ale mam nadzieję, że coś tu Was zainspirowało i znaleźliście coś dla siebie i oczywiście, że przyjemnie Wam się oglądało. A póki co bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.